Siemaneczko, ostatnio wdrażałem u klientki bardzo fajną automatyzację. Automatyzacja polegała na tym, że ktoś wypełnia formularz zapisu na newsletter, ale równocześnie dopisuje się do kursu i od razu jest do niego zalogowany i od razu może go przerabiać, bo wcześniej było tak, że naokoło bardzo się ludzie zapisywali na ten darmowy kurs albo się nie zapisywali niestety, bo ścieżka była dosyć długa, natomiast maksymalnie ją skróciliśmy. No i wpadłem na świetny pomysł, który może Ci posłużyć, bo wszystko opakowałem w produkt w sklepie, który jest w bardzo przystępnej cenie. Więc ta lekcja to jest lekcja demo, pierwsza lekcja tego mini kursu i nagranego wdrożenia dla klientki. Pokażę Ci tutaj, jak wyglądał wcześniej proces, jak teraz wygląda proces, jakich narzędzi użyłem do tego zlecenia. No i pokażę Ci też, gdzie masz pliki do pobrania, bo wraz z zakupem tutoriali otrzymujesz również pliki. Więc przechodzimy do konkretów. Pierwszym konkretem organizacyjnym jest to, że pliki niezbędne do wykonania tego zlecenia znajdziesz w pliki do pobrania. Tutaj akurat mam jeszcze produkt z automatycznego briefu, natomiast jeśli chodzi o poradnik automatyzacji MailerLite z platformą kursową, nie musi to być MailerLite tak w ogóle, no to tutaj znajdziesz w pliki do pobrania i dołączając do tego mini kursu, oczywiście masz dostęp do platformy kursowej i jeśli sobie klikniesz w kursy, no to tutaj jesteś w kursie, automatyzacja newsletter, platforma kursowa. Zresztą wszystkie informacje otrzymasz na mailu, także nic się nie martw, a jak będziesz miał, miał jakieś pytania, to pytaj śmiało tam, gdzie Ci wygodnie, albo w panelu wsparcia, albo tutaj w komentarzu, jeśli jeszcze Cię z nami nie ma na platformie społecznościowej. No a teraz pokażę Ci, jak wyglądał cały proces przed automatyzacją. No i tutaj mamy pokazane, jak to wyglądało przed wdrożeniem automatyzacji. Ktoś zapisywał się na newsletter, trafiał do automatyzacji MailerLite, no i tutaj mógł dołączyć do kursu, w sensie dostał informację, że ma się zarejestrować. Jeśli się nie zarejestrował, za trzy dni znowu dostał informację, że jest darmowy kurs do odebrania. Jeśli zdecydował się kliknąć, to rejestrował się przez formularz rejestracji na WordPressie. Klientka dostawała maila i przydzielała go do platformy kursowej, w tym przypadku LearnDash. No i tutaj jest dokładnie pokazane, co zrobiliśmy i jaki jest plan tej automatyzacji. Automatyzacja w sumie jest dosyć prosta, ale rozwiązuje problem tej rejestracji, bo możemy skorzystać z formularza kontaktowego i my tak też zrobiliśmy. Może to być contact form, może to być Kadence form, a ja najbardziej lubię Fluent Form, więc Na tym formularzu wszystko pokazuje, natomiast dostajesz po prostu rybę, więc będziesz widział, widziała, jak to działa, jak ja to zbudowałem. Czyli tak naprawdę to jest zwykły formularz na stronie, który wygląda jak zapis do newslettera i on powoduje dwie rzeczy. Że i tak trafiamy do MailerLite, do konkretnej grupy, no bo tam możemy dostać różne powiadomienia, automatyzację i tak dalej. No ale trafiamy jeszcze do platformy kursowej. No i tutaj jest akurat LearnDash, ale jeśli pracujesz na przykład na Tutor L M S, no to może być to Tutor L M S. Ostatnio podobną automatyzację, trochę inną, ale podobną wdrażaliśmy do Sensei L M S, więc tutaj chodzi o nauczenie się reguły, jak to wygląda. No i jeszcze parę słów o narzędziach, których użyliśmy, których można użyć, bo można to zrobić na kilka sposobów. MailerLite jest bezpłatny do tysiąca subskrybentów i co ważne, udostępnia A P I, więc nie osadzamy żadnych formularzy od MailerLite'a, tylko właśnie łączymy się przez A P I i to wszystko pokazuje w tym produkcie krok po kroku, jak to zrobić. Jeśli chodzi o LearnDash, no to może być to każda inna platforma kursowa. Jeśli chodzi o Fluent Forms, no to tutaj też możemy to zastąpić, natomiast ja bardzo lubię Fluent Forms, bo pozwala się integrować z bardzo wieloma innymi narzędziami. Na przykład Fluent Forms używam do newslettera zamiast MailerLite, no i zbieram wszystkie maile przez Fluent Forms właśnie, taka anegdotka dla Ciebie. Wtyczki do automatyzacji, Uncanny Automator i na tej wtyczce będziemy pracować. Jest jeszcze W P Webhook do wysyłania webhooków, Automator W P, kolejna wtyczka, która jest również bardzo podobna do Uncanny Automator, ma trochę inne funkcje i współpracuje z innymi aplikacjami, bo co ważne, te wszystkie wtyczki są no-code'owe, można po prostu wyklikać sobie tą automatyzację, to jest bardzo fajne, ważne i potrzebne, szczególnie dla klikaczy, no a żyjemy w takich czasach, że można wszystko wyklikać i bardzo fajne, trudne rzeczy również można za pomocą no-code ogarnąć. Niezbędne narzędzia do wdrożenia automatyzacji znajdziesz w moje pliki. Tak jak pokazywałem, będzie to też widać od razu po zamówieniu, także kliknij sobie teraz w opis, zobacz link i zobacz, w jakiej to symbolicznej cenie jest. Jeśli cały czas oglądasz tę część filmu, ogromne podziękowania dla mnie. Napisz w komentarzu automatyzacja, ja wtedy będę wiedział, że tu jesteś i będę wiedział, żeby więcej o automatyzacjach WordPressa nagrywać, bo mam w planach takie rzeczy, ale daj znać tym komentarzem, czy są one potrzebne. Mam nadzieję, że subskrybujesz z dzwoneczkiem, także wbijaj do nas na platformę i widzimy się. Elo!